W poniedziałek na kanale TV Reklama ukazał się pierwszy wywiad z Kasjuszem Życińskim po niedawnym ogłoszeniu main eventu gali Prime 6, w którym skrzyżuje on rękawice z Pawłem Tyburskim. Panowie mieli ze sobą niegdyś dość spory konflikt, który poskutkował nawet mocnym sparingiem bokserskim zakończonym pęknięciem tzw. kalafiora na uchu Kasjusza. Wydawało się jednak, że czas zagoił przysłowiowe rany i panowie nie darzą się już aż taką antypatią. Tymczasem Życiński w trakcie rozmowy bardzo ostro wypowiedział się na temat swojego najbliższego rywala i dał do zrozumienia, że możemy spodziewać się przed tą walką sporych dymów. Kasjo zarzucił Pawłowi, że słynny sparing był efektem polowania na atencję w jego wykonaniu, a także wytknął mu kwestię zażywania środków dopingujących oraz plastycznej ingerencji we własny wygląd.
No i potem się przyznał, że zrobił to wszystko dla atencji, bo nie miał pomysłu na siebie. No jest atencyjną dziwką, zresztą nie tylko atencyjną dziwką, bo i wiadomo jakie rzeczy robił w przeszłości. Więc no wtedy to wiesz, no tam jest urywek w internecie, no on zdycha tam, no ja bym mógł z tym pękniętym uchem go napierdzić i on by po prostu zdychał, nie? No to jest człowiek, wiesz, wykreowany co? Środkami. No tu wszystko przecież ma zmienione, sterydy, wiesz, no to...
Kasjusz w typowym dla siebie stylu sugerował, że góruje nad rywalem pod kątem umiejętności sportowych, a różnica klas między nim a księżniczką będzie w klatce widoczna gołym okiem.
Ja nigdzie nie powiedziałem, że on jest dobry. On może wpierdolić wszystko, a ja pokażę, jaki on jest słaby. Mi to kocha, bo ja wiem, że ja jestem nad człowiekiem i nie muszę tego żreć, nawet odżywek nie muszę jeść, a po prostu no rozpierdolę taką dziewczynkę jak Tyburski.
Słowa samozwańczego króla dość szybko dotarły do samego zainteresowanego, który odniósł się do nich za pośrednictwem swoich Instastories. Wyjątkowo opanowany Tybori zaznaczył, że Kasjusz zaczepia go z powodu swojej słabnącej pozycji w świecie freaków, a także nie da się on wciągnąć w jego gierki.
Wydawało mi się, że grałeś tą osobę, którą byłeś poprzednio. Teraz widzę, że wracasz do korzeni, do swojej prawdziwej osobowości, bo pali się grunt pod nogami, przegrywając z Zadorą, prowadząc po prostu media swoje społecznościowe, styl bycia w tych mediach. Spadłeś na samo dno i teraz próbujesz krzykami, brzydkimi wyzwiskami w moim kierunku na nowo się narodzić, ale stary, to jest zły kierunek. Po pierwsze, nie ze mną, nie odpowiem ci na to jakoś chamsko, bo wydaje mi się, że już nie jestem na tym poziomie, ale chętnie ci wpierdolę na poziomie.
Księżniczka zaznaczył też, że ta walka będzie dla niego oznaczać wypełnienie kontraktów Prime, o które zabiegali sami włodarze, oraz dodał, że Kasjusz przestraszył się walki w MMA oraz kickboxingu.
Bałeś się w MMA oczywiście, bałeś się nawet w K1 zasrańcu. Poszedłem ci na rękę, gamoniu, żeby walczyć sam w boksie i ci tam zlać w twojej płaszczyźnie. Dopłacili mi tylko za to, żebym to zrobił, bo tak bardzo chcą twojej krwi.
Do słów Pawła na swoim Instagramie odniósł się oczywiście Don Kasjo, który po raz kolejny podkreślił, że góruje nad rywalem zarówno poziomem sportowym, jak i życiowym oraz dał do zrozumienia, że zwiększenie gaży Tyboriego za walkę było jego wymogiem, a nie inicjatywą federacji.
Dziewczynka pierdoli, że nie zniży się do mojego poziomu. Byczku, ty kurwa nigdy nie będziesz na tym poziomie i nigdy nie byłeś na tym poziomie. Wcześniej w wywiadach mówiłeś, kurwa, ja mu Don Kasjo mogę w boksie zdeklasować, a w małych to go zabiję, kurwa. A nagle pieniążki ci się nie zgadzały, bo wiesz, że dostaniesz w pierdoli.
Tym będziesz łzy sobie podcierał.
Tyburski w kolejnej odpowiedzi umniejszył umiejętnościom Życińskiego, powołując się na jego walki z przeszłości z mało wymagającymi rywalami, a także ocenił, że jest obecnie na dnie w uniwersum freak fightów.
Chłopie, jesteś tak śmieszny jak ta cała twoja kariera. Wygrywałeś tylko, stary, z mniejszymi od siebie o trzy głowy, z Polakiem, z Ambrem i niepełnosprytnym Ratajem.
W poniedziałkowy wieczór odbyła się pierwsza i jednocześnie jedyna konferencja poprzedzająca galę Fame Friday Arena 2. Pomimo że wydarzenie odbyło się bez wielkich dymów, afer i kontrowersji, to nie można było narzekać na nudę, gdyż rekompensowały to zacięte i często zabawne konfrontacje słowne, do których dochodziło na każdym z paneli. Na drugim panelu najbardziej iskrzyło pomiędzy Filipem Zabielskim a przebranym w strój sutenera Robertem Pasutem, który postanowił wcielić się w tę postać ze względu na zarzuty, które padły w jego kierunku na face to face, jakoby był on, cytując, królem polskich szonów. Panowie poza kontynuacją szermierki słownej w podobnym tonie jak na ich ostatnim programie sfinalizowali także ich zakład dotyczący tego, czy jeden z TikToków Filipa był zrealizowany w ramach współpracy. Zabielski zaprzeczał, jakoby jego materiał był opłacany, z kolei Pasut miał odmienne zdanie, w związku z czym panowie udali się na badania wariografem, a przegrany zakładu miał wpłacić 10 tysięcy złotych na cele charytatywne. Wyniki badań zaprezentowane zostały na konferencji, jednak nie były one w pełni jednoznaczne, w związku z czym zakład został nierozstrzygnięty, choć Filip był innego zdania.
Słuchaj, dlaczego nie chcesz się przyznać do porażki?
O Jezu, bo jest napisane, a ty myślisz, że ja nie potrafię się przyznać, że to jest mój...
Jest jedna rzecz napisane, że jest nierozstrzygnięte, a reszta jest napisane, że
Dobra. Tak. Ty myślisz, że ja mam, nie wiem, jakieś ego wyjebane, nie potrafię ci powiedzieć, że kurwa, że o Jezu, nie wziąłeś pieniędzy za to, że jest nie Nie.
jest jedno pytanie nierozstrzygnięte. No to zróbmy jeszcze raz te.
To moje zdanie jest takie, że jeżeli to zostało nierozstrzygnięte, to powinniście powtórzyć tą próbę.
Po piątce i tyle.
Nie, powinniście powtórzyć tą próbę po prostu, bo tak jak na przykład raz.
Albo po piątaku. Dobra, honorowo, wyszło, że nie wyszło, że kłamał, więc ja mogę wpłacić piątkę, a on zrobi co chce i tyle.
No ja zrobię co chcę, słuchaj, no nie muszę chwalić się przed wszystkimi, czy wpłacę, czy nie, to jest moja prywatna sprawa, czy wpłacę, czy nie.
W dalszej części konferencji atmosfera pomiędzy tymi zawodnikami bardzo się zagęściła za sprawą krytycznych słów Zabielskiego dotyczących obecnego kontentu prowadzonego przez Pasuta, który polega na przeprowadzaniu wywiadów z nierzadko będącymi pod wpływem alkoholu dziewczynami w humorystyczny i często zalotny sposób. TikToker wprost ocenił, że treści tworzone przez Pasuta są krzywdzące dla osób biorących w nich udział, gdyż bazuje na wykorzystywaniu ich wizerunku, gdy są pijani. Co więcej, Filip zarzucił Pasutowi, że zdarzało mu się przekraczać granice w kontaktach z dziewczynami w trakcie nagrywek, co autor stanowczo zdementował i wyraźnie oburzył się tymi insynuacjami.
A według mnie twój content krzywdzi ludzi, ponieważ podchodzisz do ludzi, którzy nie są trzeźwi, wykorzystujesz ich wizerunek w celu swoich, zaspokojenia swoich potrzeb materialnych.
Słuchaj, Filip, ale wiesz co? Mistrzu, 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 bo przede wszystkim to jest before, nie impreza. Jakbym na imprezie kręcił, to by nie dało rady, stary, bo ludzie są w takim stanie, że tego się nie da publikować. Po drugie, ludzie sami za mną chodzą. Po trzecie, nikomu nie dzieje się krzywda. Po czwarte, jeżeli ktoś bardzo chce...
No nie wiem, ja widziałem filmy, gdzie łapiesz dziewczyny za szyję i ewidentnie widać po nich, że nie chcą tego.
Aha, nieprawda, to jest nieprawda, stary.
To czują się niekomfortowo. No tak.
Widziałeś rolkę na Instagramie. To zobacz sobie całą rozmowę z tymi dziewczynami. Ja zanim ją złapałem, Fagata mogę? Zanim ją złapałem tak za twarz, To rozmawiałem z nią 2 minuty i wyczułem, że nie będzie to przesadą. Mega śmieszne mi się wydaje, że ty imprezujący, robiący sobie różne rzeczy na imprezach, ty mi próbujesz teraz wkręcić, wiesz, taki temat, bo to jest w chuj beka, ty jesteś gorszy niż Bóg hipokryzji, k***a, ksiądz Natanek.
Innego.
Robert w kontrataku zaczął dawać do zrozumienia, że kto jak kto, ale Filip nie powinien umoralniać go w kontekście kobiet, sugerując, że ma swoje za uszami, jednak nie chciał rozwijać tego wątku. Następnie wyraźnie podirytowany oznajmił, że jego rywal przekroczył granicę, gdyż nie powinien uderzać w tak wrażliwe tematy.
Bardzo k***a nieelegancko zrobiłeś teraz i się chowałeś jak k***a zwykły. Nie miałeś k***a nic do powiedzenia.
Ale ja nie powiedziałem stricte tobie, że ty wykorzystałeś kogoś i zrobiłeś to i to złego. Ja powiedziałem ogólnikowo, że wykorzystujesz tych ludzi, ich wizerunki, żeby tworzyć content i...
Powiedziałeś, że Zabielski, zrób mi laskę.
Czego nie podałeś mu ręki?
Bo k***a przesadził z tym tekstem. Zachował się, wyszedł poza granicę, za którą nie wychodził wcześniej. Ja też nie wychodziłem.
Do kontynuacji sporu pomiędzy tymi zawodnikami doszło także na backstage'u po panelu, co zostało uchwycone na kamerach kanału MMA bądź na bieżąco.
I to nie jest, że ja cię pomawiam, czy zarzucam, że zrobiłeś konkretnie coś złego, tylko ja mówię o tej sytuacji, że to źle wygląda, stulejarsko i tyle. I naucz się słuchać ze zrozumieniem.
Stulejarsko, od stulejarsko do wbrew jej woli i ona się czuje z tym bardzo niekomfortowo, jest daleka droga. A ty tę drogę przekroczyłeś, tyle.
Robert wyjaśnił również, że w głównej mierze jest zdenerwowany na Filipka ze względu na sposób, w jaki przedstawił on swoje zarzuty, gdyż zabrzmiało to, jakby dobierał się do wspomnianej dziewczyny bez jej zgody, podczas gdy jego zdaniem nic takiego nie miało miejsca.
To, co on powiedział, w jakim kontekście powiedział, jakby ktoś nie widział mojego kontentu, tego odcinka, to by pomyślał, że ja po prostu łapię dziewczyny za szyję, one się czują z tym niekomfortowo, a ja to wrzucam do internetu. A tu zabrzmiało, jakbym zrobił coś bez zgody i to mnie wkurzyło, o.
Ktoś tak cię zdenerwował we frikach, tak jak Filip?
Nie wiem, nie, chyba nie.
Zabielski z kolei po konferencji opublikował na swoim Instagramie feralny fragment z materiału Pasuta, który był głównym tematem sporu.
Oczy w różnych kolorach.
Tak, mam.
Co, że jest...
Heterochromia.
Aha, że lubi...
Po czym wkleił screeny sporej ilości negatywnych komentarzy widniejących pod przed chwilą puszczanym fragmentem, odnoszących się do zachowania Pasuta i podtrzymał swoją narrację z konferencji, pisząc: mój content jednym się podoba, innym nie, ale ja tworzę wszystko sam w 100%, nie wykorzystuję wizerunku pijanych ludzi, żeby robić content, o to mi chodziło. A jeśli chodzi o ciebie, Pasut, to naucz się słuchać ze zrozumieniem, nie oskarżyłem cię o nic i nie szukam afer na siłę, to nie w moim stylu. Swoje trzy grosze w kontekście kontrowersji wokół Pasuta wtrącił także jego niedawny medialny oponent, a więc Natan Marcoń, który odnosząc się do słów Roberta z konferencji tajemniczo napisał na Instagramie: Robercik, nazywasz mnie bogiem hipokryzji, że bawię się w księdza Natanka. Tak bardzo śmieszyło cię, jak przebierałeś się i niszczyłeś ludzi na konferencjach. Studio Abstra na Pradze, Robert. Pamiętasz te czasy? Przypomnij sobie wszystko, co wtedy się działo. Przejrzyj z kim, jak i o czym pisałeś, rozmawiałeś. Jak sobie przypomnisz, to melatonina nie pomoże, gdy będziesz chciał zasnąć. Może wtedy się przebierzesz za kogoś. No przebierz się, Robert, przecież to takie śmieszne, przecież to show. Witam w grze, która niedługo się zakończy. Czas rozliczeń nadchodzi. Kolejny z ciekawych wątków poruszony na tej części konferencji dotyczył zbliżenia, do którego doszło pomiędzy Błońskim a Fagatą, o którym sam Usher poinformował tydzień temu na programie z serii Face to Face. Influencerka zapytana o komentarz w tej sprawie wbiła swojemu byłemu łóżkowemu partnerowi szpilkę, nawiązującą właśnie do ich zbliżenia, na co Kacper nie pozostał obojętny i na swoim panelu odniósł się do jej słów ciętą ripostą.
Ja chciałabym się tylko odnieść do tego, że to nie było na żadnej imprezie, tylko u Kacpra w mieszkaniu.
Czyli Kacper nie kłamał, było dośrodkowanie.
Tak, ale nie dziwię się, że nie wchodził w szczegóły. To było najgorsze 10 sekund mojego życia.
Powiem tak, że stosunek trwał adekwatnie tyle samo czasu, co trzeba było się o niego starać.
No tak, że 10 sekund się musiał starać, że to nieprawda, bo wypisywał do mnie, zaprosił mnie na randkę, kupił sushi, oglądaliśmy sobie jakieś tam rzeczy, więc k***a, żadna impreza i 10 sekund było, trochę się zdziwiłam.
Trzecia część konferencji przebiegała przede wszystkim pod znakiem słownych konfrontacji Polaka z Arkiem Tańculą, które poskutkowały eskalacją tzw. dymów.
Jesteś wytworem Fame, ej, ty jesteś wytworem Fame MMA?
I się tego k***a nie wstydzę, rozumiesz? Jestem! A ty śmieciu co? Na każdym wywiadzie że chcesz iść do KSW, to wypalaj stąd!
W przypadku kolejnego duetu z tej części panelu, czyli Alana i Dominika Zadory, mieliśmy do czynienia z wałkowaniem tego samego dobrze znanego już wszystkim tematu zakończenia ich współpracy ze względu na imprezowanie Alanika oraz, jak podkreślał japoński drwal, braku szczerości w jego słowach na feralnym treningu. Panowie podtrzymywali swoje odmienne opinie na temat zdarzeń w przeszłości, aż w końcu Alan postanowił sięgnąć po zapowiadanego przez siebie asa w rękawie i w trakcie face to face'a wyznał, że prawdziwym powodem decyzji Dominika był strach przed kibicami wspierającymi jego ówczesnego rywala Denisa Załęckiego.
I ja wiem, kurwa, jaka była prawdziwa przyczyna tego, że ze mnie zrezygnowałeś.
Nie było żadnej innej przyczyny, nie było.
Nie? A kurwa, znam z innego źródła, że się zestrałeś kibiców wtedy, jeszcze kibiców Denisa.
Było. Kogo?
Tak, tak, tak.
<laughs> I ty uważasz, że ja wyjąłem cię z sali tylko i wyłącznie dlatego, że bałem się kogoś kibica, bo ty jesteś
No, ale tak, tak. No.
Zadora stanowczo zdementował te doniesienia i wyszedł nawet z propozycją zweryfikowania zarówno informacji o feralnym rzekomym imprezowaniu Alanika, jak i o jego powodach zerwaniu współpracy, podtrzymując, że sprawy kibicowskie nie miały żadnego wpływu na jego decyzję, lecz Kwieciński niezbyt entuzjastycznie zareagował na ten pomysł.
Jeżeli chcesz, kurwa, stawiasz dychę ze swojej garzy, ja ze swojej garzy, idziesz na wariograf, kurwa, i zobaczymy, czy... Nawet jak pójdziemy na ten wariograf, jeżeli w ogóle będzie miał jaja, będziesz miał, kurwa, to waleczne Bravehearcie serce, to pójdziemy, ja też, kurwa, pójdę na wariograf. Ty odpowiesz na pytanie, czy tańczyłeś, a ja odpowiem na pytanie, czy, kurwa, czy się obstrałem, dobra?
Ja już mam dosyć, kurwa, udowadniania czy czegokolwiek, bo kim ty, kurwa, jesteś, żeby cały czas ci coś musiał udowadniać.
Znacznie mniejszą aktywnością wykazywali się na trzecim panelu bohaterowie walki wieczoru, czyli Boxdel i Paweł Jóźwiak. Gołym okiem widoczne było to, że konflikt między tymi zawodnikami jest już na znacznie mniejszym poziomie niż kiedyś. Idealnie zobrazowało to zachowanie prezesa FEN, który w zasadzie już pod sam koniec konferencji w specyficzny sposób starał się poddymić.
Dobrze.
Słuchajcie, dajcie mi się trochę z tym Boxdelem pokłócić, bo tak na spokojnie to ja tu nie wytrzymam. Nie?
Ja też,
Słuchaj, Michale Boxdelu, ty niedobra, wyszczuplona chudzino! Dawaj do klatki i wyjdź ze mną i robimy to!
Jak się okazuje, dymów nie brakowało także za kulisami konferencji, a dokładnie przy ściance do wywiadów, gdzie doszło do małej konfrontacji dwóch byłych rywali, czyli Meduzy i Jaksa. Panowie, którzy nadal nie darzą się sympatią, wymienili się spostrzeżeniami na temat ich walki, wzajemnie umniejszając swoim umiejętnościom i prezentując odmienne spojrzenie na pojedynek, w którym Jaksu pokonał nie mogącego korzystać z technik stójkowych właściciela Kongo TV, który transmitował kłótnię na żywo.
Podpierdolu, dobrze?
Jak chcesz, możemy poprawić tutaj.
Tak, nie poprawisz.
Nie? A chcesz?
Nie masz siły. Nawet w BJJ będzie teraz rozjebał, no. Naprawdę.
<laughs> BJJ, kurwa, jaki typ.
Że stary, pokazałeś nic.
No okej, pokazałem nic.
Pokazałeś tylko charakter, że wyszedłeś.
Mogłeś 9 minut mnie bić, nic mi nie zrobiłeś, stary.
Tyle.
I ty masz się za wojownika?
Stary, taki był gameplan, rozumiesz? Stary, taki był gameplan zrealizowany w 100%.
Jaki gameplan? Jesteś po prostu p***ą chodzącą, stary.
Stary, mówię jej, że będę połamany, będę miał nie wiadomo co, a chuja zrobiłeś.
Jesteś chodzącą p***ą, która przez 9 minut, mogąc bić, nic mi nie zrobiła, stary. Dostałem z 2-3 ciosy. I ty się szczycisz?
Ty przecież twój ryj wyglądał, stary, ryj był tak siny.
Chłopie, ty jesteś taki przy mnie. Ty jesteś przy mnie o taki o, chłopie.
To słuchaj,
Następnie panowie wstępnie umówili się na walkę sparingową na pełnych zasadach MMA, która ma się odbyć za pół roku, a jej stawką ma być 5 bądź 10 tysięcy złotych. W dalszej części dyskusji, kiedy to Meduza napomknął o feralnej aferze samochodowej Jaksa, przez którą ten został odsunięty od Fame MMA, wyraźnie go to podburzyło i doszło do próby rękoczynów.
za pół roku możemy się umówić, słuchaj.
Dobra, o 50 koła się napieramy za pół roku na live'ie.
Słuchaj, ja mogę się założyć o 10 koła na...
Wchodzisz w to? Kilka samochodów sprzedaż będziesz miał.
Słuchaj, za te pomówienia za chwilę ci teraz wpierdolę, nie?
Dawaj, ściągamy plecaczek.
Także was słowa.
O. Straszyć to sobie możesz, wiesz kogo? Chcesz czy nie?
Mogę się z tą założyć za pół roku full MMA.
Chcesz czy nie? Chcesz czy nie? Chcesz czy nie? Pytam się.
Śledząc od dłuższego czasu poczynania Freakfightera oraz rapera Gabriela Araba Al-Suwiego, można zauważyć, że nie jest on w najlepszej kondycji psychicznej, przede wszystkim ze względu na fakt, że wróciły do niego stare demony i regularnie zażywa środki psychoaktywne, z czym wcale się nie ukrywa i dzieli się swoimi doświadczeniami oraz relacjami na Instagramie. Już około 4 miesiące temu wspominaliśmy w odcinku o wyborach Freakfightera, który wówczas bardzo ostro odpalił się na Popka, poruszając wrażliwy temat jego rodziny, a także konfrontował się na ulicy z nieznanym mężczyzną, który miał obrazić go na tle rasistowskim. Oba te zdarzenia relacjonowane były na Instagramie rapera. Tym razem jednak sytuacja zdaje się być o wiele poważniejsza, gdyż na Instagramie psychotropa, a więc influencera relacjonującego i angażującego się w różne internetowe dramy, pojawiło się bardzo niepokojące nagranie, które według opisu przedstawia Araba terroryzującego dziadków swojej dziewczyny.
Nie macie szacunku do ludzi. O co chodzi? Nagi stoję, nagiego pani nie widziała? Śmieszny jestem? Cyganem jestem, tak? Rasistką jesteś jak ten dziadek?
Idź, babciu.
Proszę, proszę nagrywać, rasisto. Na ciebie mam filmik, jak mnie wyzywałeś. Wie pani, co ja mam? Filmik?
Wyjdź z tym!
Tak, tak, proszę mnie nagrywać. Dziadku, nagrywaj mnie. Nagrywaj mnie. Do wariatów! Do wariatów! Nie, to wyjaśniaj!
Co więcej, na jednej z kolejnych relacji pojawiły się zdjęcia zdemolowanego pokoju czy też mieszkania, które według opisu miało zostać doprowadzone do takiego stanu właśnie przez Freak Fightera. Jakby tego było mało, według relacji Psychotropa lista zarzutów jest jeszcze dłuższa, gdyż udostępnił on screena wiadomości, z którego wynika, że namawiał on rzekomo 16-letnią dziewczynę do zażywania psychotropików. W ostatnim kafelku pojawiła się informacja, że przed chwilą przytaczane na nagraniach i screenach sytuacje zostały zgłoszone przez osoby poszkodowane na policję, a to podobno tylko część przewinień, które ma na swoim koncie Gabryś. Robiąc research do tego newsa, natknąłem się również na instagramową relację jednej z dziewczyn, która była w cudzysłowie ofiarą rapera i podzieliła się swoimi nieprzyjemnymi doświadczeniami. Co ciekawe, jej przestroga dotycząca Araba pojawiła się na Instagramie już około 4 miesięcy temu i podpisała ona jego zdjęcie słowami: trzymajcie się od tego chłopa z daleka, nie pożyczajcie pieniędzy, pod żadnym pozorem nie wpuszczajcie do domu, nie wierzcie w żadne jego słowo. Następnie przez kilka minut poszkodowana opowiadała o sposobach działania Araba oraz swoich prywatnych doświadczeniach. Ogólnie rzecz biorąc, większość rzeczy, które wymieniła, pokrywa się z wcześniej przytaczanymi akcjami, w związku z czym istnieje możliwość, że to właśnie przypadek tej dziewczyny rozgłośnił na Instagramie Psychotrop. Drugą opcją jest to, że Arab ma na swoim koncie kilka tego typu występków. Dziewczyna m.in. wyznała, że Freak Fighter żeruje na ludziach, którzy go nie znają i potrafi bardzo dobrze manipulować. Przestrzegała ona także przed nawiązywaniem bliższych kontaktów, gdyż może doprowadzić to do bardzo nieprzyjemnych konsekwencji.
Ta osoba żeruje na ludziach, którzy go po prostu nie znają i gdzieś tam wykorzystuje swoją popularność na tym, żeby go wozić czy też gościć w domu. Oczywiście mocno zniechęcam do robienia czegoś takiego, ponieważ ta osoba jest nieobliczalna, jest niebezpieczna i zdolna zrobić naprawdę ogromną krzywdę. Potrafi naprawdę perfekcyjnie i z pełną świadomością manipulować ludźmi. Może się to skończyć tym, że na przykład rozpali wam doszczętnie mieszkanie. Może się to skończyć tak, że podniesie na was rękę. Mówię to też do dziewczyn, bo potrafi to zrobić.
Następnie powieliła ona zarzut o nakłanianiu dzieci do zażywania niedozwolonych środków, po czym na własnym przykładzie przytoczyła toksyczny sposób działania Araba.
Wpierdala na potęgę psychodele i próbuje je wciskać innym ludziom. I jeżeli spotka się z odpowiedzią, że nie, to wtedy pokazuje swoją prawdziwą twarz, tak było w moim przypadku. I tak jak mówię, on się może wydawać przeuroczy, przemiły. Nie, to jest człowiek niebezpieczny i potrafi z sekundy na sekundę zmienić twarz. I jest to po prostu najzwyczajniej w świecie psychopata.
Na kanał Betclic Polska wleciał właśnie materiał z naszym gościnnym udziałem, w którym to szczegółowo omawialiśmy każde zestawienie nadchodzącej gali Fame Friday Arena 2. Przedstawiliśmy genezy konfliktów oraz szczegółowe statystyki zawodników. Bardzo serdecznie zachęcam Was do obejrzenia materiału, do którego odnośnik znajduje się na ekranie. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli chcesz być na bieżąco z newsami ze świata Freak Fightów, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, cześć!